Jedni agitują, drudzy protestują. Prawybory w Nysie. Tajemniczy pociąg podąża przez Polskę. Operacja Oklahoma trwa. Antyglobaliści kontra Stany Zjednoczone. Amerykański szczyt w Quebecu. Minęła dwudziesta pierwsza, to jest Panorama. Witold Laskowski, dobry wieczór. W Nysie nie ma jeszcze ciszy przedwyborczej, bo ta rozpocznie się dopiero jutro rano. Nie ma też i zapewne nie będzie dzisiaj ciszy nocnej. W pięćdziesięciotysięcznej tymczasowej politycznej stolicy Polski trwają festyny i koncerty. Mieszkańcy miasta bawią się, politycy agitują. A wszystko to obserwuje Wojciech Nomejko.
Za chwilę rozpocznie się kolejny koncert. Pada deszcz i tak było przez cały dzień. Mimo że ani razu słońce nie zaświeciło nad Nysą, kampania wyborcza miała bardzo gorący przebieg. Momentami. Gdy pierwsze partie rozpoczęły prezentację swoich programów wyborczych, kilkuset związkowców z nyskich zakładów pracy rozpoczęło marsz protestacyjny przeciwko bezrobociu.
Liderzy partii, chodźcie do nas! Liderzy partii, chodźcie do nas!
Jedynie liderzy S L D Leszek Miller oraz Unii Wolności Bronisław Geremek odebrali petycję od protestujących. Demonstracja zakończyła się, a jej uczestnicy, głównie z sierpnia osiemdziesiąt, pojedynczo przedostali się pod scenę, na której prezentowane były programy wyborcze. Czekali na A W S.
To, że tu jesteście, to znaczy, że jesteśmy Polsce potrzebni!
Była to swoista walka na gesty i okrzyki. Mimo zagłuszających gwizdów politycy A W S-u próbowali przekonać wyborców do swojego programu. Zabrakło jednak założyciela A W S-u Mariana Krzaklewskiego i obecnego przewodniczącego, premiera Jerzego Buzka. Zastąpili ich inni.
Wierzę, że byliśmy przynajmniej na tyle samokrytyczni i na tyle dojrzali, że umiemy się poprawiać. Dlatego głosujcie na A W S.
Tuż po A W S-ie z czerwonymi pluszowymi sercami swój program przedstawił S L D. Lider sojuszu przekonywał, że Polacy nie są skazani na rządy A W S-u, Unii Wolności i Platformy Obywatelskiej, bo jest silna lewicowa alternatywa. Miller dodał, że lewica jest silna poparciem Polaków.
Ale jeśli chcemy, żeby wyrwać Polskę z kryzysu, Lewica musi być jeszcze silniejsza. Im będzie nas więcej, tym mniej będzie w Polsce bolesnych problemów.
Jarosław Kalinowski, prezes P S L u, przekonywał, że potrzebne są aktywne państwo oraz porozumienie między prezydentem, rządem a parlamentem.
Państwo ma służyć ludziom. Politycy też wreszcie muszą zacząć służyć ludziom, a nie wygodnemu rządzeniu.
Ludzie, którym nie jest wszystko jedno i którzy chcą naprawiać to, co złe, są z nami i my jesteśmy z nimi, zapewniał wyborców lider Unii Wolności Bronisław Geremek.
Chcemy, żeby państwo było skromne, uczciwe i żeby ludziom służyło. I to dotyczy wszystkich dziedzin.
Andrzej Olechowski, jeden z liderów Platformy Obywatelskiej, przekonywał wyborców, że każda z partii ubiegających się o władzę już rządziła i nie rozwiązała istniejących i stale rosnących problemów.
Do kwestii bezrobocia, ale i do innych spraw politycznych nie podejdziemy solidnie, jeśli do władzy wybierzemy kolejną z naszych już istniejących partii politycznych.
Samoobrona opowiedziała się za państwem opiekuńczym oraz przeciwko wejściu do Unii Europejskiej. Krajowa Partia Emerytów i Rencistów opowiada się przeciwko złej sytuacji materialnej tej grupy społecznej. Unia Polityki Realnej chce zmniejszenia podatków, kary śmierci oraz zawodowej armii. Liderzy ruchu Alternatywa zapewnili, że zrobią w Polsce porządek, a ruch katolicko-narodowy chce powszechnego uwłaszczenia, wprowadzenia kary śmierci oraz ochrony polskiej gospodarki. Głosowanie jutro.
Miała być wielka tajemnica, a wyszło wielkie zamieszanie. Skandalu chyba nie będzie, bo pręty uranu, zawartość transportu podążającego ze Szczecina do czeskiej elektrowni atomowej w Temelinie nie są radioaktywne. Paliwo przypłynęło do Szczecina ze Stanów Zjednoczonych na statku Andromeda.
Transport paliwa jądrowego przeznaczony do czeskiej elektrowni w Temelinie nadzorowany jest przez Służbę Ochrony Kolei i Policję, między innymi Brygadę Antyterrorystyczną. Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, trasa wiedzie przez cztery województwa: zachodniopomorskie, lubuskie, wielkopolskie i dolnośląskie. Według naszych informacji opracowano trzy alternatywne trasy pociągu. Którędy przewożone jest paliwo, to tajemnica. Prezes Państwowej Agencji Atomistyki twierdzi, że transport paliwa był utrzymywany w tak dużej tajemnicy nie z tego względu, że jest niebezpieczny, ale bardzo cenny. W każdej chwili na przykład na transport może być dokonany zamach terrorystyczny. Są bowiem państwa, które mają problemy ze sprowadzeniem do swoich elektrowni jądrowych właśnie takiego paliwa. O ósmej rano pręty tlenku uranu zostały wyładowane w Szczecinie. W tym czasie do portu mogły wjechać wyłącznie osoby niepostronne, między innymi policyjni wywiadowcy i Straż Graniczna. Prezydent Szczecina nie został poinformowany o tak nietypowym transporcie. Wystosował protest do premiera.
Do dzisiaj, pomimo tego, że się domagałem tego od wojewody, nie uzyskałem informacji, w jakim terminie, w jakiej ilości, jaki ładunek, jakim statkiem, w jakim kierunku będzie ekspediowany przez port szczeciński.
Jeżeli jest zadanie transportu takiego ładunku jak ten, gdzie jestem pewien, iż dzieje się to zgodnie ze sztuką i nie ma żadnego zagrożenia, no to nie widzę powodu, żeby niepokoić pana prezydenta.
W mieście uruchomiono czujniki radiacyjne. Zgodę na transport paliwa do czeskiego Temelina wydała Państwowa Agencja Atomistyki. Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, to pierwszy taki, ale nie ostatni transport. Przez dwa trzy lata tą samą utajnioną trasą uran ma wędrować do Czech.
Czeskie władze odmówiły podania jakichkolwiek informacji dotyczących transportu paliwa do elektrowni jądrowej w Temelinie. To tajemnica państwowa, poinformowano. Czeskie organizacje ekologiczne, które zapowiedziały, że nie planują akcji protestacyjnych na trasie przejazdu transportu, domagają się jednak, aby o jego szczegółach na wypadek ewentualnej awarii poinformowane zostały lokalne władze samorządowe. Leżąca na południu Czech, w sąsiedztwie granic z Niemcami i Austrią, elektrownia jądrowa w Temelinie wzniesiona została jeszcze według projektów radzieckich, choć ze zmodernizowanymi przez firmy amerykańskie i niemieckie systemami bezpieczeństwa. Jej uruchomienie jesienią ubiegłego roku doprowadziło do napięć w stosunkach czesko-austriackich i poprzedzone było blokadami przejść granicznych pomiędzy obu państwami. W Temelinie, gdzie przebiega reakcja łańcuchowa, w ostatnich miesiącach doszło już do kilku awarii.
Pojawiają się wszędzie tam, gdzie trwają rozmowy o wolnym handlu. Niszczą, demolują, walczą z policją. Nazywają się przeciwnikami globalizacji, ale paradoksalnie sami tworzą coś w rodzaju globalnej międzynarodówki chuliganów. W kanadyjskim Quebecu próbowali zerwać szczyt obu Ameryk. Spotkanie, które ma doprowadzić do utworzenia największej na świecie strefy wolnego handlu.
Szczyt rozpoczął się znacznie wcześniej niż planowano. Rozpoczęli go nie politycy, ale przeciwnicy globalizacji i oczywiście nie tradycyjnym uściskiem dłoni, ale kamieniami i gazem łzawiącym. Demonstranci zrobili wyłom w trzymetrowym betonowym ogrodzeniu wzniesionym przez organizatorów szczytu wokół miejsca, gdzie rozmawiają politycy.
Violence and provocation is unacceptable in a democracy.
Takie protesty to prowokacja nie do zaakceptowania w demokracji. Demonstranci zarzucają uczestnikom szczytu, że proponowana ogólnoamerykańska strefa wolnego handlu tylko powiększy kontrasty między biednymi a bogatymi i zamiast chronić, przyspieszy niszczenie środowiska.
Do not represent the vast majority of those that will have in hand a renewed plan. Nadie ganará si no hay una mayor Primeiro Ministro do Canadá.
W spotkaniu bierze udział trzydziestu czterech szefów państw i rządów wszystkich krajów amerykańskich oprócz Kuby.
Primer Ministro de Canadá. Amigo y amigos, it's an honor to be here.
Około osiemset milionów ludzi mieszka w obu Amerykach. Wśród nich jedenaście milionów żyje pod rządami dyktatury.
First, Mister Prime Minister, I want to thank you for your warm hospitality.
Mówił Bush, nawiązując do reżimu Fidela Castro.
And I want to thank all.
W rewanżu obrażony Castro z Hawany wyraził solidarność z tysiącami demonstrantów, którzy sprzeciwiając się globalizacji zakłócają spokój w Quebecu. Strefa wolnego handlu ma ruszyć od dwa tysiące piątego roku. Jednak już w przyszłym roku w amerykańskich państwach cła mają zostać częściowo obniżone. Jeśli wspólny rynek powstanie, to obejmie niemal miliard pracujących, a przedsiębiorstwa obu Ameryk będą wytwarzać kilkanaście bilionów dolarów rocznie.
Polski przemysł motoryzacyjny balansuje nad przepaścią. W pierwszym kwartale tego roku sprzedano o jedną trzecią mniej nowych samochodów niż w roku ubiegłym. A przecież i dwutysięczny rok był okresem rekordowych spadków sprzedaży. Dariusz Łukawski.
W ciągu trzech miesięcy dilerzy sprzedali dziewięćdziesiąt trzy tysiące nowych samochodów. To o czterdzieści pięć tysięcy mniej niż w ubiegłym roku.
Ludzie samochodów nie kupują. Nawet jeżeli pieniądze mają, to wstrzymują się zakupami, ponieważ zagrożenie bezrobociem jest bardzo dużo. To widać wyraźnie, ponieważ samochody przestali kupować ludzie, którzy mają najmniej pieniędzy. Przestaje powoli kupować klasa średnia, która tych pieniędzy miała więcej, która jeszcze w zeszłym roku kupowała Peugeoty, Volkswageny. Dzisiaj te marki także tracą.
Według ekspertów właśnie dlatego teraz jest najlepszy czas na kupno nowego auta. Salony prześcigają się w promocjach, producenci dokładają luksusowe elementy wyposażenia, dilerzy umożliwiają próbne jazdy bez ograniczeń. A kurs euro jest tak niski, że oferowane ceny chyba już nigdy nie powrócą do dzisiejszego poziomu. Jednak ta walka o klienta to walka o przetrwanie. Marża sprzedawcy najczęściej wynosi jeden procent.
Mały dealer, jeżeli nie ma sprzedaży samochodów, on, on po prostu nie ma z czego żyć. I to, to będzie skutkować zwolnieniami, to już się dzieje. I zmniejszeniem sieci dealerskich. To, to, to jest pierwszy odruch każdego producenta i każdego importera.
Rodzimi producenci już zmniejszyli zatrudnienie, zwalniając ponad dwa tysiące osób. Jednak czy na tym zakończą? Po raz pierwszy od dziesięciu lat w marcu sprzedaż samochodów importowanych przewyższyła sprzedaż aut z rodzimych fabryk. Prognozy na kwiecień są jeszcze gorsze.
Sytuacja się pogarsza z dnia na dzień. Istnieje bardzo duże zagrożenie dalszych zwolnień, ponieważ produkcja niestety musi spadać. Jeżeli spada sprzedaż, producenci tą produkcję muszą zatrzymywać.
Przyczyny są proste. Niewiele zarabiamy, kredyty są kosmicznie drogie, utrzymanie samochodu kosztuje krocie. A firmy, które mogłyby nakręcić koniunkturę na rynku, nadal postulują o łagodniejsze przepisy dotyczące leasingu i wiążących się z tym ulg podatkowych, bo blisko jedna trzecia ceny samochodu to podatki.
Do spraw, które w życiu są pewne i nieuniknione, należą podatki. Musimy je płacić. Ostateczny termin składania formularzy P I T mija już za dziewięć dni. Tymczasem, według urzędów skarbowych, jeszcze ponad połowa podatników nie dopełniła tego obowiązku. O naszych skomplikowanych stosunkach z fiskusem Sławomir Matczak.
Ostatnie dni kwietnia to gorący okres dla urzędów skarbowych. Lawinowo napływają pity i ustawiają się gigantyczne kolejki. Nadal wiele złożonych dokumentów zawiera błędy. W zeszłym roku było to dwukrotne odliczanie składki zdrowotnej. W tym roku są to drobne błędy w wyliczeniach i złe wpisywanie N I P ów. Choć zdarzają się też i takie sytuacje, które zaskakują urzędników skarbowych.
Podatnicy wpisują na przykład nazwisko, imię i adres i wpisują, załóżmy, swój dochód, a resztę pozostawiają urzędowi, żeby za niego wypełnił. Tak, są, zdarzają się nawet puste zeznania w środku z wszystkimi dokumentami i z karteczką z prośbą o Wypełnienie tego zeznania i odesłanie kopii na adres podatnika.
Nowe formularze są krótsze niż w poprzednich latach.
Część rubryk w obecnych P I T-ach została skumulowana i niektóre obliczenia podatnicy są zmuszeni wykonywać na boku, a dopiero wpisywać je w odpowiednie pola. Należy dlatego bardzo uważnie wypełniać P I T, żeby nie popełnić błędu.
Wypełnione pity można przesyłać pocztą, jednak wiele osób woli złożyć je w urzędzie, ponieważ poczta zaczęła pobierać opłaty.
Zostawiłam sobie na wzór z ubiegłego roku, a tymczasem okazało się, że jest to zupełnie co innego. No i muszę, musiałam teraz prosić koleżankę o pomoc, bo koleżanka jest bardziej kompetentna niż ja.
Ja już w, miesiąc temu wysłałem, tylko instytucja zrobiła mi w jajo. Żonie pomyliła w picie jedenaście, który się do tego rozlicza. Zrobiła taki numer, że, że po prostu tam coś dwieście osiemdziesiąt osiem złotych nie doliczono. I z powodu tych nieszczęsnych dwustu osiemdziesięciu ośmiu złotych, zresztą nawiasem mówiąc, na tym wszedłem dobrze, bo mam zwrot dwadzieścia złotych większy.
W Polsce deklaracje podatkowe wypełnia około dwudziestu czterech milionów osób. Od dziewięciu lat rozliczamy się z urzędami skarbowymi, od dziewięciu lat wypełniamy pity i od dziewięciu lat mamy z nimi problemy. I od dziewięciu lat większość Polaków robi to w ostatniej chwili. Są to głównie ci, którzy muszą zapłacić zaległy podatek i chcą to zrobić jak najpóźniej. Sławomir Matczak, Panorama.
Bijemy dzieci. Wykorzystujemy je seksualnie. Przemoc stosujemy często jako jedyną metodę rozwiązywania konfliktów w rodzinie. Problem nie dotyczy wszystkich, ale lawinowo narasta i za jego konsekwencje wszyscy już ponosimy odpowiedzialność. W Krzyżowej trwa ogólnopolskie forum na rzecz praw dzieci. Zgromadzeni tam eksperci opracowują Polską Białą Księgę, czyli Narodową Strategię Pomocy Dzieciom.
Pogotowie opiekuńcze numer dwa w Warszawie, tak jak większość placówek tego typu w Polsce, jest przepełnione. Ci chłopcy trafili tu za napady, ucieczki z domu, a nawet prostytucję. Stąd skierowani będą do poprawczaków. Niektórzy wrócą do domu, ale nie wszyscy chcą.
Wszystko szło na alkohol. I później znęcali się nade mną i nad rodzeństwem.
Są tu też dzieci ofiary biedy. Bezrobotni rodzice nie mają na chleb, więc dzieci, nawet te kilkuletnie, kradną. Niektóre z nich mieszkają tu nawet kilka lat, ponieważ w domach dziecka nie ma miejsca.
Jest dość duża grupa dzieci, które przebywają u nas tylko dlatego, że rodzice nie mają środków na to, żeby odebrać na przykład. Jest to problem typowo taki społeczny, bieda postępująca.
A to już ośrodek dla ofiar przemocy w rodzinie. Pani Joanna ma trójkę dzieci. Mąż znęca się nad nimi. Ośmioletnia córka ma silną nerwicę.
Jest tak panicznie zastraszona i tak się boi, że po prostu traci przytomność.
Na sam jego widok po prostu, no już pogotowie kilka razy ją zabierało.
W Białej Księdze znajdą się opisy takich przypadków. Przedstawiona też będzie sytuacja dzieci niepełnosprawnych i mieszkańców wsi, którzy nie mają dostępu do edukacji.
Żyjemy w państwie prawnym, które powinno respektować gwarancje, które są zapisane w prawie. W Polsce te gwarancje są zapisane, ale nie są respektowane, jeśli chodzi o dzieci.
Zdaniem ekspertów Biała Księga przedstawi rzeczywistą sytuację polskich dzieci, ponieważ raporty rządowe są nieścisłe.
Biała Księga zaprezentowana.
Księga będzie zaprezentowana we wrześniu na Światowym Szczycie na Rzecz Dzieci w Nowym Jorku.
Jugosławia może zniknąć z mapy Europy. W Czarnogórze, ostatniej republice, która jeszcze się nie odłączyła od federacyjnego państwa, dzień ciszy przed jutrzejszymi wyborami parlamentarnymi. Od wyników głosowania zależy przyszłość Czarnogóry, razem z Serbią czy osobno.
Na dzień przed wyborami w Podgoricy trudno było znaleźć przeciwników niezależności Czarnogóry. Na ulicach dominują plakaty zwolenników niepodległości. Zwycięstwo Czarnogóry, krzyczą plakaty na każdym rogu ulicy. Są znakiem firmowym koalicji prezydenta Republiki Milo Đukanovića. Są w niej reformatorsko nastawieni postkomuniści i socjaldemokraci. Ich zdaniem sojusz z Serbią, Jugosławia należą do przeszłości. Jeszcze latem będziemy mieli niepodległy kraj, obiecywał Đukanović na wiecach i mityngach. Ma szansę dotrzymać słowa. Sondaże widzą w nim zwycięzcę. Po wygranych wyborach chce zorganizować referendum i zalegalizować to, co w praktyce już istnieje. Czarnogóra już dziś prowadzi własną politykę zagraniczną, już buduje własną armię i nie uznaje jugosławiańskiego dinara. Chociaż świat patrzy na zamiary Czarnogórców sceptycznie, tu panuje euforia. Wierzymy, że będzie lepiej i że nam się powiedzie. Te zapędy studzą przeciwnicy samodzielności. Probelgradzka koalicja Razem na rzecz Jugosławii to sojusz twardogłowych postkomunistów i Partii Ludowej, dawnej sojuszniczki Slobodana Miloševića.
Dakle, Crna Gora u okviru Savezne Republike Jugoslavije je sigurna Crna Gora.
Czarnogóra jest bezpieczna tylko w związku z Jugosławią. Oderwanie Czarnogóry to wiele niebezpieczeństw i wydarzeń nie do przewidzenia.
Odvajanje Crne Gore donosi čitav niz opasnosti i nepredviđenih događanja koja nisu podobna nikome ko misli dobro.
Nikt, kto dobrze życzy Czarnogórze i Jugosławii, nie może tego chcieć. Bez przesady można powiedzieć, że jutrzejsze wybory zadecydują o przyszłości Jugosławii. Wszystko wskazuje na to, że ten kraj w obecnym kształcie przechodzi do historii. Świat ma jednak prawo bać się tej zmiany. Przede wszystkim dlatego, że żaden z rozwodów na Bałkanach nie kończył się spokojnie, a poza tym każda zmiana granic może pociągnąć za sobą następne. Piotr Górecki, Podgorica.
Wahadłowiec Endeavour z najbardziej międzynarodową załogą w historii amerykańskich lotów kosmicznych przycumował do stacji orbitalnej Alfa. Siódemkę kosmonautów czekają trudne zadania natury konstruktorskiej. Od rezultatów ich pracy zależy przyszłość wciąż jeszcze budowanej stacji.
Good morning, Endeavour. Danger Zone from the soundtrack to Top Gun.
Dzień dobry, Endeavour. Niebezpieczna strefa z filmu Top Gun najlepiej was przygotuje do rendezvous.
Excellent choice for a rendezvous day. Enjoy the rendezvous profile.
Taką ostrą muzyką Ziemia budziła astronautów na promie. A potem przez pięć i pół godziny trwało dokowanie. Dowódca promu ręcznie pilotował wahadłowiec, aż połączył się ze stacją nad południowym Pacyfikiem.
Houston Endeavour, we show ourselves complete in the rendezvous timeline. Houston Endeavour, we show ourselves complete.
Jednak astronauci z promu spotkają się z załogą Alfy dopiero w poniedziałek. Muszą utrzymywać niższe ciśnienie przed jutrzejszym wyjściem w przestrzeń. Scott Parażyński i Chris Hadfield przeprowadzą najbardziej skomplikowany w historii lotów wahadłowców manewr. Zainstalują na stacji siedemnasto i pół metrowy wysięgnik za miliard dolarów, który posłuży do dalszej budowy Alfy.
W Muzeum Kolekcji imienia Jana Pawła drugiego w Warszawie odbyła się charytatywna aukcja i koncert na rzecz dzieci z domów dziecka oraz rodzin patologicznych. Imprezę zorganizowała Fundacja Pro Bono, a patronowali jej premier Jerzy Buzek i prymas Polski kardynał Józef Glemp.
Fundacja Pro Bono organizuje właśnie takie koncerty, aby pomóc dzieciom w Polsce oraz dzieciom Polonii Ukraińskiej. Fundacja pomaga trzem domom dziecka w Białołęce, Płudach i Międzylesiu. Od siedmiu lat organizuje kolonie letnie dla dzieci oraz wspomaga niektóre osoby, dopłacając do kosztów ich leczenia oraz pokrywa zaległe rachunki za czynsz.
W ubiegłym roku dzięki tej aukcji zebraliśmy ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych i wszystkie te pieniążki poszły na kolonie letnie dla dzieciaków, których wysłaliśmy prawie trzysta.
Podczas dzisiejszego koncertu odbyła się aukcja obrazów współczesnych polskich malarzy, a wystąpili kwartet Kamerata, Skaldowie wraz z Andrzejem Zielińskim, który na ten koncert specjalnie przyjechał z Nowego Jorku, Ewa Błaszczyk i Anna Maria Jopek.
Jutro niedziela. Pierwsza panorama o osiemnastej trzydzieści. O dwudziestej pierwszej podamy Państwu ostateczne wyniki prawyborów w Nysie. Dobranoc.
Brakuje ci energii? Bittner pomoże. To działa. Zioła Bittnera.
Jak leci?
Oto jak działa nowoczesna farba Hammerite. Dawniej musiałeś stosować trzy farby. Teraz wystarczy Hammerite. Bez gruntu, bez podkładu, bez emalii. Działa bezpośrednio na rdzę.
Alicja wie o waszej
Yy, no oczywiście, że nie wie.